Witajcie, drodzy widzowie, tu Piciu. Pozdrawiam Was serdecznie i chcę Wam pokazać wspólny grób na cmentarzu w Luboniu pamięci ofiar, którzy ponieśli śmierć w obozie w czasie II wojny światowej, w obozie w Żabikowie i również tu na tym cmentarzu przez Niemców rozstrzelani. Tak właśnie wygląda, drodzy widzowie, ten grób. A tutaj mamy pamięć, że to Polacy. Taki ten grób właśnie jest. Piękne wspomnienie ludzi, którzy zostali zamęczeni w czasie II wojny światowej. Ładnie zrobiona jest biało-czerwona flaga. Cześć ich pamięci. Pamiętajmy też w modlitwach. Piękne kwiaty, które biało-czerwone. Pamiętać trzeba o nich, bo byli bardzo odważni. Chciałem Wam, drodzy widzowie, pokazać piękne wspomnienie tych oto ludzi. Chciałem Wam pokazać i życzyć Wam dobrego popołudnia. Bądźcie szczęśliwi, drodzy widzowie. Niech wszystkie Wasze marzenia zawsze się spełniają. Pozdrawiam Was, Piciu. Papa.